Dziękujemy wam za, za kurwa.
Bierz ten mikrofon!
Dziękujemy za, wam za wsparcie w trakcie całej rundy jesiennej. Mam nadzieję, że widzimy się w niedzielę o trzynastej na meczu z Odrą Opole. Zapraszamy gorąco.
Kto wygra mecz? Stal!
Dziś trafiłem, mam nadzieję, że w niedzielę to powtórzę. Zapraszam wszystkich kibiców i sympatyków Stali Stalowa Wola na ostatni mecz przy ulicy Hutniczej. Zapraszam, Gębal zaprasza.